Cześć, dzisiaj zapraszam Was na haul lumpeksowy. Wiem, że czekaliście na ten haul. Ja również y, nie mogę się doczekać, aż Wam pokażę moje perełki, które złowiłam na lumpach. Wiem, że uwielbiacie te filmy, ja też. Jestem e, po prostu fanką lumpeksów, można tam znaleźć cudowne rzeczy, także zaczynam od razu. E, zacznę może na początku od bluzek. E, w sumie takie letnie tutaj będę miała rzeczy, aczkolwiek ja też często chodzę e, latem, zimą, wiosną, jesienią w tych samych ubraniach, także dla mnie to nie ma problemu. Więc pierwszą rzeczą jest to bluzka. E, bluzka z H and M-u, dział Divided, y, trzydzieści cztery rozmiar, czyli najmniejszy jaki może być. Wiecie, że ja takiego rozmiaru nie noszę, ale ona jest wielka, oversize'owa. Z przodu ma takie łabądki, taki kolor pudrowy róż. Naprawdę jest duża, no ale to jest taki typ bluzki oversize i słuchajcie, ona kosztowała około piętnaście złotych. Wiem, że to jest trochę dużo, ale e, strasznie mi się spodobała, więc postanowiłam, że ją wezmę. Fajnie będzie wyglądała do shortów, czy to jakiejś spodni z wysokim stanem. Jak najbardziej na tak. Kolejna bluzka ze sklepu Sofii. Wiek dwanaście trzynaście. No ja mam dwadzieścia lat, więc tutaj się raczej nie wpisuję, aczkolwiek jest na mnie dobra bluzka z czaszką. Wow! Ma taki bardzo y, duży, taki intensywny nadruk, e, bez ramion, dosyć krótka, dosyć obcisła. Ja nie noszę takich bluzek obcisłych, aczkolwiek czasami się przydają. Słuchajcie, y, bardzo ładne ma te kamienie tutaj. Widzę, że żaden nie odpadł, ale myślę, że jak jakiś odpadnie, to nie będzie problemu. I ona kosztowała dziewięć złotych. Kolejna bluzka, którą strzeliłam za piątaczka, jest to taka dosyć przyświtująca, słuchajcie, z takiego e, cienkiego materiału, bluzka wiązana bez ramion z Primarka, rozmiar osiem, czyli trzydzieści sześć. E, tutaj z przodu taki nadruk, szary kolor, tu już można sobie związać jakoś, e, także też fajnie do shortów czy do spódnicy z wyższym stanem. E, myślę, że będzie spoko. Dalej bluzka taka koszulowa z F and F, czyli tak zwane Tesco. Słuchajcie, biały kolorek, kropeczki i kwiatki, taka bardzo dziewczęca, bardzo delikatna, również się związuje na dole, tak jak ta poprzednia, aczkolwiek ta jest dosyć dłuższa, znacznie dłuższa. No, urzekł mnie ten nadruk, powiem Wam, urzekł mnie ten wzór. Ja nie noszę takich ubrań. To nie jest w moim stylu właśnie takie bardzo dziewczęce, wolę jakieś czaszki, jakieś krzyże i te różne rzeczy. Aczkolwiek czasami dobra jest taka odmiana, więc postanowiłam, że ją wezmę. Już chyba mówiłam, dziewięć złotych kosztowała, także cena bardzo fajna i myślę, że do czegoś się założę. Kolejna bluzka z krzyżem. Wiem, że nie wszyscy lubią ten nadruk, aczkolwiek ja bardzo lubię i tutaj mamy w połączeniu z motywem galaksji. E, bluzka jest ze sklepu, słuchajcie, Infin...
Influence, nie znam takiego sklepu, rozmiar M L. I obstawiam, że tutaj ktoś sam to wyciął, aczkolwiek może to było tak zrobione. Są tu bardzo duże wycięcia pod pachami, czyli do takiego idealna bluzka do noszenia pod spód, takiego topu, tuby. Um, ja lubię to do stanika nosić, ale to nie do każdego stanika dobrze wygląda, do czarnego albo do jakiegoś kolorowego. Biała bluzeczka, bardzo fajna, bardzo efektowna, do shortów na lato, taka plażowa, tak mi się z plażą ona kojarzy, kurczę. Słuchajcie, kosztowała siedem złotych, więc cena też bardzo fajna, no i się z niej zakochałam. Ja nie lubię za bardzo białych bluzek, ale ta mnie przekonała do siebie krojem i nadrukiem, także musiała być moja. Dalej znowu krzyże, no przepraszam Was, no ale tak wyszło. Słuchajcie, bluzka, jest ona z Topshopu, wyczytałam. Tutaj jest jakaś inna metka, ale zobaczyłam tam w środku, że to jest Topshop. E, krzyże, dwa. <laughs> Taka zgniła zieleń, widzieliście już ją w outficie w mojej, mojej stylizacji, więc dużo osób mówiło, że fajnie, niektórzy mówili, że nie, no ale to indywidualna kwestia, mi się ona bardzo podoba i kosztowała chyba piętnaście złotych, no była już droższa, ale była, no nie jest w ogóle zniszczona, wygląda jak nienoszona, więc postanowiłam, że ją wezmę. A te krzyże są takiego, z takiego śliskiego materiału, fajnie odbijają światło. Dalej mam dla Was taką tunikę. Nie za bardzo wiem, jak ją pokazać, bo ona jest naprawdę bardzo duża. Ja myślałam na początku, że to będzie jako sukienka. Niestety przód jest za krótki. Ona jest bardzo asymetryczna. Tu się ona kończy, a tutaj dalej ona się ciągnie. No do jakiejś spódniczki takiej obcisłej też fajnie wygląda, aczkolwiek bardzo lubię ją do leginsów nosić, już ją w jakimś daily vlogu pokazywałam Wam. Tutaj ma taki nadruk serca. A te serce złożone z takich łapek, jakby kości. Słuchajcie, firma to jest Hello, nie znam, nie znam tej firmy, aczkolwiek bardzo mi się to spodobała, taka bardzo w moim stylu. Yy, kosztowała około piętnaście złotych. Teraz zbliżamy się już ku dołom, więc tutaj mam jeszcze kombinezon. Kombinezon z firmy Glamorous, czyli coś dla mnie, no glam, glam musi być oczywiście, rozmiar czternaście. No to nie jest mój rozmiar, ale myślę, że się fajnie układa, także możecie jeszcze zobaczyć, jak to się na mojej sylwetce przedstawia. Kombinezon na górze jest taki beżowy, z falbankami po boku i tutaj w pasie jest gumka. Fajnie tutaj można to zbluzować. Na dole są takie ala zamszowe szorciki. Myślę, że całkiem spoko to na lat, będzie wyglądało na lato. Bardzo lubię kombinezony z tego względu, że to jest jedno z najłatwiejszych ubrań. Po prostu zakładam, nic się nie martwię, buty i tyle. Tak samo sukienki, więc ostatnio przekonuję się do takich rzeczy. Słuchajcie, teraz już końcóweczka, zostały mi jeszcze spodnie, leginsy i spódnica, więc zacznę od spodni. Spodnie z H and M-u. Tutaj mi się wydaje, że one będą lepsze na jesień, zimę, z tego względu, że mają taki kolor burgundowy, czarno-burgundowy, a to mi się zawsze kojarzy z zimą i jesienią. Rozmiar, słuchajcie, H and M, rozmiar trzydzieści osiem, więc się cieszę, że się zmieściłam, bo nie zawsze ostatnio mi się po prostu troszeczkę przytyło i nie zawsze się w trzydzieści osiem H and M-ową mieszczę, więc, więc no tutaj jest akurat dobrze. Spodnie bardzo fajnie na mnie leżą, podoba mi się to i są one takie troszeczkę jakby powiedzieć to, yy, eleganckie. Z tego względu, że tutaj są zapinane na haftkę, tutaj mają taki po prostu krój, więc cieszę się, że coś takiego niesportowego, więc do jakiejś tam koszuli, nawet do jakiegoś swetra będą fajnie wyglądać. No i mam nadzieję, że posłużą mi, więc no poczekam jeszcze z noszeniem ich trochę, ale mam nadzieję, że będą się dobrze nosić. A nie powiedziałam, ile spodnie kosztowały, dwanaście złotych. Kolejna rzecz to są leginsy. Leginsy też nie wiem z jakiego sklepu, nie wiem jaki rozmiar, no niestety leginsy są w gazetę. Zawsze chciałam mieć takie leginsy, zawsze, to było moje marzenie, więc nareszcie mi się udało je znaleźć. Kosztowały siedem złotych, więc spoko. Nie wiem, czy będę je nosić, yy, jakoś nie jestem przekonana, jak one na mnie wyglądają, czy mnie przypadkiem nie pogrybają, nie wiem, czy będę je nosić tak normalnie, ale jak coś to po domu, ale zawsze marzyłam o takich leginsach, więc mam je i się bardzo cieszę. I ostatnią rzeczą taką typowo letnią jest to rozkloszowana spódnica. Jak wiecie, ja bardzo lubię takie rozkloszowane spódnice, to jest Atmosphere, czyli Primark, rozmiar dziesięć trzydzieści osiem. Kosztowała siedem złotych ta spódniczka w kolorze niebieskim, e, takim chabrowym, kobaltowym może, o. Jest ona cienka, to nie jest taka gruba spódnica, więc to będzie typowo na lato. Wzięłam ją z tego względu, że ja bardzo lubię rozkloszowane spódnice, do wszystkiego mi pasują, więc to jest bardzo łatwa stylizacja, bardzo łatwy zestaw, więc skusiłam się na nią. No i słuchajcie, to są moje łupy lumpeksowe. Mam nadzieję, że Wam się haul podobał. Jeżeli tak, to kciuk w górę. Jeżeli chcecie więcej hauli, hauli lumpeksowych, to kciuki w górę. E, napiszcie mi koniecznie, co Wam się najbardziej spodobało, co, czy może Wy robicie zakupy w lumpeksach, co ostatnio kupiliście. Jeżeli chcecie, żebym zrobiła Wam film, jak robić zakupy w lumpeksach, taki mój poradnik, to dajcie mi znać, to może coś takiego nagram. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!